Pokażę Wam, jak zostać patronem Fundacji E plus przez Patronite. Oczywiście można znaleźć naszą fundację bezpośrednio na Patronite, ale najprościej będzie nam kliknąć w link przekierowujący pod ostatnim postem. Przygotowaliśmy wiele progów wsparcia i wierzymy, że wybierzesz ten, który odpowiada Tobie najbardziej. W następnych krokach będzie możliwość wyboru czasu trwania takiego wsparcia. Żeby zostać naszym patronem, należy kliknąć niebieski przycisk Zostań patronem. W tym kroku mamy możliwość zadeklarowania konkretnego progu, który należy po prostu zaznaczyć. By wsparcie było możliwe, należy posiadać konto na Patronite. Należy się więc na nie zalogować, jeżeli je posiadamy, lub też je utworzyć poprzez zarejestrowanie się. Po zalogowaniu się mamy możliwość wyboru opcji płatności. Są wśród nich karta płatnicza, szybki przelew i blik, płatności powtarzalne i PayPal. Można oczywiście ukryć swoje dane na liście patronów na Patronite. Z założenia płatności pobierane są co miesiąc. Wyjątkiem jest tutaj szybki przelew i blik, gdzie dokonujemy płatności przelewem z góry. W przypadku szybkiej płatności przelewem z góry mamy możliwość wyboru liczby miesięcy, za które chcemy zapłacić z góry. Zachęcamy oczywiście do jak najdłuższego wsparcia. Następnie wybieramy bank, przez który będziemy dokonywać płatności. Potem dzieje się magia. Ty jesteś naszym patronem, a my możemy już planować kolejne wydarzenia dla młodych. Dziękujemy.